Hejka! Twoją gościnią dzisiaj jest Beata Blizińska, to mediatorka i terapeutka par. A rozmawiamy o tym, czym jest dobrostan w relacjach i o NVC. Co to takiego? Chodzi o porozumienie bez przemocy. A Beata na mediacjach zna się jak mało kto, bo zajmuje się tym nie tylko w pracy, ale też prywatnie, bo tworzy rodzinę patchworkową ze swoim mężem, dwoma nastoletnimi córkami i jeszcze z młodszym dzieckiem. To wrzący tygiel decyzji podejmowanych w warunkach survivalowych. A my dziś rozmawiamy o tym, jak można wspierać budowanie relacji. I też, czy w każdej sprawie można się dogadać, czy nie w każdej. Ale też będzie o tym, że bycie wysłuchanym bez oceny, z pełną akceptacją ma doniosłe znaczenie dla dobrostanu psychicznego, w co ja też bardzo wierzę. To jak? Zaczynamy. Bardzo dziękuję, że słuchasz podcastu Dobrostan w Wielkim Mieście. Kamila Tokarska. Cześć!
Cześć Kamila.
Super, że jesteś. Mamy dzisiaj bardzo ciekawy temat. Temat, który dotyczy relacji i dobrostanu. Jakbyś coś więcej mogła o tym powiedzieć?
Cześć, ucieszyłam się, jak poznałam nazwę twojego podcastu Dobrostan, bo to jest coś, do czego wszyscy dążymy, myślę.
Dokładnie.
A relacje bardzo mogą nam w tym pomóc lub przeszkodzić.
I to jest podobno klucz, że jeżeli mamy dobrego partnera, to nam ogólnie lepiej w życiu idzie, a jak mamy kogoś, kto nam szkodzi, to potem za co się nie weźmiemy, to nie dość, że mamy ten problem, to jeszcze mamy pod górkę w domu.
Tak, jest takie też powiedzenie, że za każdą wielką osobą, wielkim pisarzem, wielkim naukowcem stoi wspaniała, wspierająca żona, bez której by wszystkich tych odkryć nie było, lub też może być oczywiście na odwrót, jak u Olgi Tokarczuk, która ma wspaniałego, wspierającego męża.
A co zrobić, żeby taki dobrostan w relacjach mieć, a nie złostan?
Oczywiście nie ma na to jednej odpowiedzi. Każda para ma swój świat, swoje wartości, swoje potrzeby. Czasem dość skomplikowany i niezrozumiały dla osób z zewnątrz, ale nie musi być zrozumiały dla osób z zewnątrz. Właśnie chodzi o to, żeby się dogadać, zharmonizować wewnątrz. Tak? A jak to zrobić? U mnie się sprawdza rozmawianie. Z moim mężem rozmawiamy dość dużo, a kiedy się okazuje, że życie sprawia, że mamy trochę mniej czasu na to, to od razu czuć też, że wtedy ta relacja staje się troszeczkę dalsza i wtedy od razu czujemy to, aha, dobra, musimy usiąść i pogadać i przegadujemy ze 2 godziny i to wszystko zmienia.
Bo ty masz też ciekawą sytuację, masz rodzinę patchworkową.
Tak, mam rodzinę patchworkową.
Mój mąż mówi, że rodzina patchworkowa czasami to jest jak żonglowanie płonącymi piłami <laughs> mechanicznymi.
I jak działa takie rozmawianie? Po prostu się umawiacie, że raz w tygodniu gadamy?
Czasem się umawiamy, ale tak ogólnie to po prostu rozmawiamy wtedy, kiedy mamy czas i ochotę. Ochotę raczej mamy zazwyczaj. Ważne jest, w jaki sposób się ze sobą rozmawia. Myślę, że porozumienie bez przemocy wiele tutaj może nam rozjaśnić i pomóc. My oboje z mężem staramy się to stosować, że jeżeli coś jest nie tak, coś gryzie, coś nie pasuje, to najpierw zastanawiamy się każdy w swojej głowie, o co mi tak naprawdę chodzi, czego ja tak naprawdę chcę i co właściwie mi przeszkadza i co chcę w zamian. I kiedy już znajdziemy słowa, które by to opisały, to wtedy mówimy to drugiej osobie, czyli przychodzimy w spokoju i mówimy językiem potrzeb do siebie, a nie przychodzimy wtedy, kiedy jesteśmy w dezorientacji, zdenerwowaniu i tak naprawdę kiedy potrzebujemy się wyżyć, a nie porozumieć.
Bo dorosła osoba, jeżeli czuje się źle, to nie wyżywa się na drugiej osobie, prawda? Ale też to jest ciekawe, bo chyba robicie odwrotnie niż większość osób, bo myślę, że tak jak ja myślę o sobie, to często takie kłótnie się biorą właśnie z tego, że ta ważna rozmowa odbywa się właśnie wtedy, kiedy jesteśmy jakoś zdenerwowani, kiedy sami potem dzień później nie wiemy, o co nam właściwie chodziło. Jakbyś coś więcej o tym powiedziała.
Mhm. No tak, oczywiście też nie chcę tutaj jakiegoś idealnego obrazu fałszywego <laughs> naszego małżeństwa przedstawiać, bo oczywiście my też się czasem kłócimy. Jednak po prostu warto mieć tą świadomość, że w czasie kłótni nasz układ nerwowy przestawia się na zupełnie inny rodzaj działania i wtedy wyłącza się nasza kora przedczołowa, nie analizujemy, nie jesteśmy zdolni w ogóle do empatii za bardzo. Raczej walczymy o przetrwanie tak, jak nas natura wyposażyła, tak, czyli słynna walka lub ucieczka, albo jeszcze zamrożenie, jeżeli jest jeszcze gorzej. I to jest taki stan, w którym powiedziałabym, mam młotek, więc wszędzie widzę gwoździe. <laughs> To jest takie powiedzonko Abrahama Maslowa, tego od piramidy potrzeb. On powiedział, że właśnie jeżeli naszym jedynym narzędziem jest młotek, to mamy tendencję, żeby wszędzie widzieć gwoździe. To nie jest stan, w którym chcemy rozmawiać z naszą osobą ukochaną. Raczej oczywiście Jeżeli dojdziemy do tego stanu, to będziemy chcieli się pokłócić, ale warto się powstrzymać i zadawać sobie pytania, co ja właściwie czuję, szukać słów, które by to opisały i wtedy to jest taki sposób, żeby włączyć sobie korę przedczołową z powrotem, nazwać swoje emocje, nazwać swoje potrzeby, zastanowić się, czego mi właściwie tak bardzo brakuje w tym momencie i kiedy już to wiem, to mogę już dużo spokojniejsza powiedzieć o tym mojej ukochanej osobie.
Czyli tak naprawdę na tą rozmowę przychodzimy z dwoma stronami notatek.
Może, <laughs> albo z jednym ważnym spostrzeżeniem, na przykład, że brakuje mi czegoś, na przykład odpoczynku albo różnorodności, zabawy, to mogą być bardzo różne rzeczy.
Albo na przykład brakuje mi empatii, brakuje mi zrozumienia.
O tak, tak. Brakuje mi, żebym była wysłuchana na przykład, bez przerywania, bez doradzania, tylko po prostu wysłuchana do końca. Też tak bywa.
A co jeszcze służy takiej dobrej rozmowie?
My bardzo dbamy o to, żebyśmy byli naprawdę sami, bo my jesteśmy rodziną patchworkową, czyli mamy w domu trójkę dzieci, które zawsze co i rusz któreś oczywiście coś chce i się przytulić albo coś zapytać. To nam przeszkadza. Także dbamy bardzo o to, żeby to było po prostu, kiedy naprawdę jesteśmy sami. Na przykład wychodzimy wspólnie z psem na spacer albo czekamy, aż dzieci pójdą spać. I wtedy w takiej ciszy jakoś po prostu ta rozmowa płynie o wiele łatwiej.
Dlaczego ta rodzina patchworkowa to jest trudniejsza komunikacja niż po prostu jeżeli jest się w dwie osoby?
Ach, my mamy akurat dzieci po obu stronach. Ja mam syna, mój mąż ma dwie córki. Ku naszego małżeństwa odkryliśmy, że jakoś tak zupełnie inaczej się widzi bałagan zrobiony przez własne dziecko, a przez to dziecko drugiej strony.
I tak się właśnie zostaje złą macochą z bajki.
Tak się zostaje złą macochą. <laughs> Ja napisałam nawet na blogu o czymś, co nazwałam ślepotą rodzica biologicznego, że naprawdę to, co mój syn porozrzucał, jest dla mnie kompletnie przezroczyste. Ja tego w ogóle nie zauważam. Gdyby to samo porozrzucała moja przyszywana córka, to by mi strasznie przeszkadzało. Nie mogłabym tego w ogóle znieść. Tak. I myśmy się tak podzielili wobec tego, jak już to zauważyliśmy, że wszystkie takie wychowawcze tematy, trudniejsze tematy, korygujące jakieś rozmowy robi rodzic biologiczny, a wszystkie przyjemności może robić i rodzic biologiczny, i ten przyszywany również tak samo, tak jak chce. Żeby po prostu była jakaś równowaga, żeby to dziecko było trochę chronione właśnie przed tym takim spojrzeniem, powiedzmy, bardziej może obiektywnym, ale dzieci myślę, że zasługują na dużo czułości i miękkości.
Ale tymi konfliktami i nawigowaniem różnych potrzeb zajmujesz się nie tylko w domu, gdzie widać, że trochę tych tematów jest, ale też w pracy, bo jesteś mediatorką.
Tak, jestem mediatorką. Przychodzą do mnie osoby, które albo mają kryzys w związku i chcą z niego wyjść i być dalej razem, albo nie wiedzą, czy chcą być dalej razem, albo już wiedzą, że nie chcą i chcą się po prostu dogadać, bo mają wspólne dziecko i w jaki sposób będą się nim opiekować. Na wszystkich tych etapach pomagam po prostu porozumieć się na spokojnie i
A w twoim doświadczeniu właśnie jako mediatorki, czy uważasz, że w każdej sprawie się można dogadać?
w każdej sprawie można próbować się dogadać, pójść na mediację lub po prostu pójść do kawiarni i próbować się dogadać. Co nie jest takim poglądem, który podzielają wszyscy mediatorzy, bo mówi się, że konflikty, które są na tle wartości, na przykład religii, że nie są możliwe do mediacji i dogadania. Ja tak nie uważam. Myślę, że można. Natomiast mam trochę w innym miejscu tutaj ten czerwony wykrzyknik, to znaczy wtedy, kiedy na sesjach premediacyjnych, czyli indywidualnych, któraś ze stron mówi mi, że jest ofiarą przemocy, czy to psychicznej, czy fizycznej, czy w jakikolwiek inny sposób jest zastraszona po prostu, że na mediacjach mogłaby nie mówić szczerze, bać się czegoś powiedzieć. Wtedy ja odmawiam mediacji, bo to już nie jest sytuacja na dogadywanie się, to jest sytuacja na to, żeby osoba, która podlega przemocy, po prostu uratowała się, tak? Odizolowała się w jakiś sposób, przestała jej doświadczać. I kiedy jest to, załóżmy, że jest taka historia pary, że kiedyś była u nich przemoc, a teraz już po latach jej nie ma, to mogą przychodzić na mediację. Tak. Natomiast jeżeli jest to przemoc aktualna, to nie.
Ale jest właśnie wiele trudnych tematów, na przykład, nie wiem, podział majątku, jakieś konflikty takie rodzinne, albo to, że po prostu już ludzie nie mogą na siebie patrzeć.
Mhm. Tak, czasami tak bywa i można przyjść na mediację i może być to sukces, ale czasami tak bywa, że nie. Że na przykład któraś osoba się tak zatnie, że zupełnie, ja też mam w swojej rodzinie taką sytuację, że po prostu jedna osoba się przestała odzywać i się nie odzywa ponad 10 lat. I też należy pamiętać, że za to, jak wygląda relacja, jesteśmy odpowiedzialni w połowie, a w drugiej połowie ta druga strona, więc nawet jeśli robimy wszystko dobrze, a ta druga strona nie chce, trudno. To w pewnym momencie już trzeba odpuścić.
I zawsze jest tak, że kiedy pojawia się mediator albo mediatorka, to jest się łatwiej dogadać?
Te osoby, które przychodzą na mediację, tak, ale istnieją też takie osoby, które nie cierpią takiego pomysłu i one po prostu nie przychodzą. <laughs> Wyobrażam sobie teoretycznie, że mogło być tak, by tak być, że ktoś kogoś na siłę namówi i taka osoba, która nie chce udziału trzeciej osoby, neutralnej, bezstronnej, ale jednak zewnętrznej, uczestniczy w mediacjach, no ale wyobrażam sobie, że ta osoba by niewiele wniosła i niewiele by mówiła. Myślę, że to nie ma sensu. Myślę, że nie ma sensu na siłę kogoś zaciągnąć na mediację po prostu.
A dlaczego w obecności tej osoby takiej bezstronnej jesteśmy w stanie się dogadać, a gdybyśmy po prostu poszli do kawiarni czy poszli na spacer, to byśmy może nie ustalili nic?
Szczerze mówiąc, pójście do kawiarni też jest jakimś takim pośrednim stopniem. Jest dobrym pomysłem, ponieważ tam są osoby jeszcze jakieś nieznajome przy innych stoikach.
Nie można krzyczeć, płakać.
Tak jest. Naprawdę, no płakać to może jeszcze nic takiego, ale nie można wstać, rzucać rzeczami i krzyczeć. To jest naprawdę świetne. I wiele kawiarnianych rozmów przynosi dużo lepszy efekt niż domowych. Natomiast jeżeli jeszcze to jest jeszcze o krok dalej, czyli u mediatorki w gabinecie, to mediatorka zadaje specjalne pytania, które nakierowują tą rozmowę w konstruktywnym kierunku i po pierwszym, drugim, trzecim pytaniu obie osoby, jeśli widzą, że to działa, że to ma sens, że to jest zupełnie co innego niż w domu, że nagle ta rozmowa nabiera dużo więcej sensu i nagle czuje się o wiele bardziej usłyszana, zrozumiana niż to bywa w domu, jak rozmawiamy, to zaczynają współpracować ze mną, że wtedy te osoby przestają usilnie chcieć powiedzieć to, co by powiedziały w domu i wykrzyczeć swoje żale i racje i zaczynają iść w kierunku zastanawiania się właśnie, czego ja tak naprawdę właściwie potrzebuję. Ja dla siebie, a nie dla tej drugiej osoby, czy wobec tej drugiej osoby. Wtedy ta druga osoba ma szansę usłyszeć, jakie są te potrzeby właściwie tej drugiej osoby. To działa w dwóch kierunkach. I czasami następuje taki klik wtedy i ja wtedy mogę przez dłuższy czas nic nie mówić, tylko uważnie obserwuję, co się dzieje.
A słucham, jak oni zaczynają współpracować między sobą już bez mojego udziału i mówić: słuchaj, to może zrobimy tak, że po prostu ty wyjedziesz tam, albo tam, nie wiem, sprzedamy tą kawalerkę i zaczynają szukać takich rozwiązań, które biorą pod uwagę potrzeby obu stron. I to jest ten cel. Zwykle jeżeli się uda do tego doprowadzić, to już potem jakby dalsza część to ustalenie, co trzeba zrobić, żeby było dobrze, to już dość prosto przychodzi, bo te osoby znają swoje życie i wiedzą, <laughs> jak je poukładać, żeby to wszystko działało.
Ciekawe jest bardzo, co powiedziałaś, że właśnie taka empatia i współczucie, które jest na początku, sprawia, że przestajemy się jakoś bronić, jakoś tak lepiej patrzymy na siebie, lepiej patrzymy na sytuację. To jest bardzo piękne.
Można by powiedzieć, że odkładamy ten młotek.
To prawda. I nikt nie wie, dlaczego to tak działa, ale jakoś działa. Więc masz super pracę, że możesz tak w codziennej pracy obserwować właśnie taką piękną rzecz.
Tak, szczerze mówiąc, bardzo lubię mieć takie prace, które naprawiają świat. <laughs> Wcześniej pracowałam jako konserwatorka dzieł sztuki. Też miałam wielką satysfakcję z tej pracy.
A jakbyś powiedziała, bo jest taka osoba, która powiedzmy jeszcze nie jest na takim etapie, żeby iść do osoby takiej profesjonalnej na mediację, ale chciałaby jakoś lepiej rozmawiać, jakoś wyjść ze swojej jakiejś sytuacji kryzysowej. Co byś doradziła takiej osobie? Jak rozmawiać, jak sobie radzić? Może jakieś ćwiczenie, może jakieś narzędzie?
No tak, to jest właściwie właśnie całe porozumienie bez przemocy jest o tym. To jest właśnie jak rozmawiać, również jak samej sobie udzielać empatii najpierw, żeby później być w stanie w ten sposób rozmawiać. Także wszelkie warsztaty NVC jak najbardziej polecam. A od czego zacząć? Na pewno nie od czytania książki Marshalla Rosenberga, która jest świetna, ale przeczytasz ją, a później będziesz mieć poczucie winy, że nie umiesz tak robić. Więc bardziej sprawdzi się coś praktycznego, małego, jakiś mały kroczek w kierunku porozumienia bez przemocy, czyli na przykład mogłoby to być ćwiczenie z może właśnie znajdywania swoich, udzielania empatii samej sobie, czyli znajdywania swoich własnych uczuć, nazywania ich słowami. To jest bardzo ważne, żeby znajdować słowa, które by opisały to, jak ja się teraz czuję. A potem w drugim etapie, jak już znamy swoje uczucia, to nazwać swoje potrzeby. Zazwyczaj jest tak, że uczucia są takimi drogowskazami w kierunku potrzeb, czyli zazwyczaj efektem takiego ćwiczenia będzie zdanie na przykład czuję smutek, bo potrzebuję towarzystwa. Na przykład, tak? Albo czuję złość, bo potrzebuję czegoś, na przykład bliskości, czułości, tak? Ta lista potrzeb jest dostępna, jeżeli ktoś się interesuje, na mojej stronie internetowej w dziale pytania i odpowiedzi. Bardzo dobrze jest ją sobie co jakiś czas przeglądać. Ja też to robię. Bardzo lubię na nią spoglądać i patrzeć, która dzisiaj potrzeba, które słówko z tej listy mi dzisiaj wpadnie w oko. To zazwyczaj nie jest przypadek <laughs> i naprawdę polecam też sobie po prostu zerkanie na listę potrzeb.
I to jest właśnie też ciekawe, bo też jest taki stereotyp, że wiele osób po takim kursie albo asertywności, albo właśnie takiego porozumienia bez przemocy stało się jeszcze bardziej przemocowym niż było i w tej komunikacji to jeszcze gorzej im idzie. Ale myślę, że to jest właśnie klucz, żeby zacząć od tego, czego my naprawdę potrzebujemy, jakie nasze potrzeby są niezaspokojone, jak możemy może je sami zaspokoić.
Tak, jak najbardziej właśnie od tego należy zacząć moim zdaniem, a potem dopiero w drugim etapie próbować zgadywać, co mogłaby chcieć druga osoba, kiedy tak na mnie krzyczy na przykład. Zupełnie nie jest zgodne z porozumieniem bez przemocy, kiedy mówimy do kogoś: nie będę z tobą rozmawiać, dopóki nie skończysz kursu NVC. <laughs>
Wtedy to będziemy partnerami, tak?
Wtedy dopiero będę z tobą rozmawiać, jak skończysz kurs. No więc nie. W porozumieniu bez przemocy nie próbujemy kogoś przerobić, tylko nawet jeśli ta osoba używa tak zwanego języka szakala, ocenia nas, wkurza nas jakimiś ocenami, nie wiem, porównaniami i w ogóle mówi jakieś rzeczy, które są po prostu denerwujące. Ale my, jeżeli chcemy zastosować NVC, wtedy sobie myślimy w swojej głowie po cichu, okej, słyszę to, ciekawe, jakie uczucie kryje się za tymi słowami, co właściwie czuje w tej chwili ta osoba. I potem, bo czego ona potrzebuje? I to jest prawdziwy NVC, czyli porozumienie bez przemocy. NVC to jest skrót od angielskiej nazwy Nonviolent Communication.
A jeszcze jakie narzędzia polecasz?
W mojej pracy używam jeszcze terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach. Jestem w trakcie certyfikacji.
I takie rozmawianie o relacjach nie jest łatwe nawet dla dorosłych, a co dopiero dla dzieci. Jeżeli rozmawiasz ze swoimi dziećmi i chcesz właśnie im coś wyjaśnić albo zapytać o jakieś ich relacje, to jak to robisz?
Ja polecałabym, żeby zrobić wstęp z dzieckiem, opowiedzieć mu bajkę o zubialach.
Ciekawe. Nie znam tej bajki, jakbyś mogła ją tak streścić.
Znam od Agnieszki Pietlickiej, opowiem swoimi słowami. Bajkę, opowiem ją w skrócie. Można ją dziecku opowiedzieć w o wiele dłuższej wersji, wkładając takie elementy, które dziecko lubi.
Ogólnie chodzi o to, że każda para osób, tak jak mama i tata, albo brat i siostra, albo mama i córka, mama i syn, czy też uczeń i nauczyciel, każda para osób ma swojego zubiala. To jest takie zwierzątko, które ma duże uszy, ma oczy, ogonek, futerko i ono tam jest zawsze, gdzie oni są razem. I na przykład można też dziecku opowiedzieć o, jeżeli mamy z dzieckiem bliską relację, że na przykład mama opowiada swojemu dziecku, to może powiedzieć na przykład nasz zubial, tak jak mi się wydaje, tak jak ja go widzę, no to on ma takie białe, miękkie futerko, jest taki wesoły, skacze, lubi skakać dużo i tam może co lubi jeść, można powiedzieć, że jest taki ogólnie zadowolony. A wieczorem robi się przytulaśny, śpiący i mięciutki. A jak ty myślisz, jaki jest nasz zubial? Jak ty widzisz naszego zubiala? Albo jak widzisz zubiala między tobą a twoją wychowawczynią na przykład, albo twoim przyjacielem? I w ten sposób można zagaić. Dzieci lubią te zubiale i od razu im się rozwiązują języki. Mówią rzeczy o relacjach, których nie potrafiłyby powiedzieć takim naszym dorosłym językiem.
A też ta metafora pokazuje, że relacja to jest coś, o co trzeba dbać. Czyli nie jest tak, że po prostu ten zubiel, jak go nie nakarmimy, nie napoimy i będzie spał na dworzu, to w ogóle będzie mu świetnie.
Tak, oczywiście. Kiedy my się przytulamy, kiedy my opowiadamy sobie żarty i się razem śmiejemy, to zubial się śmieje razem z nami. A kiedy się kłócimy, nie rozmawiamy ze sobą od miesiąca i w ogóle przestaliśmy się lubić, nasz zubiel jest chudy, widać mu żebra, tak, robi się szary, może wypadają mu jego mięciutkie włosy i robi się łysawy taki nawet. To wszystko jest naprawdę bardzo plastyczna metafora i dzieci wspaniale ją podłapują.
Super pomysł. A gdyby ktoś chciał jeszcze dowiedzieć się więcej, to wiem, że masz bloga, że mogłabyś tutaj go polecić.
Tak, na mojej stronie internetowej beatablizinska.com jest również zakładka blog, w którym są ciekawe artykuły, myślę, dla osób, które się interesują różnymi tematami wokół relacji właśnie.
Tak jak my.
Tak jak my dzisiaj.
Super, bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, Kamila.
Dziękuję za wspólny czas. Jeżeli masz jakieś pytanie po tym odcinku, po prostu napisz. Będzie mi bardzo miło, jeżeli polecisz ten odcinek swoim herbatnikom i powiesz im, że słuchasz podcastu Dobrostan w Wielkim Mieście.